No to pierwsza aktualizacja pierścieniaka obrzeżnego, uprawnego, wysianego tutaj na te zrębki. No, pierścieniak jeszcze się nie pojawił, ale no już wiem, że bo też wysiewałem go tutaj pod borówką, a tutaj zobaczcie, takiego grzyba znalazłem, ale no na pierścieniaka ten grzyb nie wygląda, ale na pewno warto go sobie zapamiętać, żeby wiedzieć, że tutaj na działce na dziko taki oto grzyb występuje. Tutaj mamy drugi kapelusz. Ja sobie sprawdzę w atlasie, co to by mógł być za grzyb. No taki dosyć mięsisty jest. Przyjrzałem się temu grzybowi w internecie. No i potwierdźcie mi, czy to by była gąska ciemnołuskowata. Bo na taką wygląda. Dość podobna do tego grzyba.